Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji oraz hiszpańskiej Guardia Civil doprowadzili do zatrzymania łącznie dziesięciu osób na terenie Polski oraz Hiszpanii, które podejrzane są o wystawianie nierzetelnych i poświadczających nieprawdę faktur V A T, a także prania pieniędzy pochodzących z tego procederu. Przestępstwa dotyczyły między innymi usług budowlanych, reklamowych i transportowych. Podejrzani wpadli na Wyspach Kanaryjskich. W tym samym czasie w Polsce zatrzymano kolejne trzy osoby, wszystkie z województwa śląskiego. Chodzi o wyłudzenie łącznie ponad stu sześćdziesięciu milionów złotych.
Na podstawie Europejskiego Nakazu Dochodzeniowego hiszpańscy funkcjonariusze przeszukali miejsca, w których ukrywali się poszukani, poszukiwani, w tym także przeszukano ekskluzywną willę w Las Palmas. Podczas działań na terenie Hiszpanii zabezpieczono dokumentację księgowo-finansową, komputery, ale także telefony komórkowe. Wobec tych osób wszczęto już procedurę ekstradycyjną. Warto podkreślić, że działania były zrealizowane na poziomie międzynarodowym, ale także dzięki współpracy Europolu, Eurojustu, ale także przy wsparciu oficera łącznikowego C B S P.
W śledztwie łącznie występuje prawie dwustu podejrzanych, którym przedstawiono prawie siedemset zarzutów. sto dwadzieścia cztery osoby usłyszały zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. czterdzieści cztery osoby zostały tymczasowo aresztowane.